Witam Was, moi słuchacze, na kolejnym podcaście. Dzisiaj postanowiłem krótko nawiązać do jednego tematu, ponieważ nie wiem, czy uda mi się czasowo wyrobić, żeby opublikować materiał dotyczący kłamstw rzeczników Świadków Jehowy. Temat, jaki dzisiaj poruszę, dotyczy tego, czy Świadkowie Jehowy są ukrytymi materialistami. I mówiąc Świadkowie Jehowy, nie chcę uogólniać, że każdy świadek Jehowy to jest na pewno ukryty materialista, bo nie. Znam takich, którzy są naprawdę fajnymi, duchowymi ludźmi. To, że w błędzie, to inna para kaloszy. Paweł o Hebrajczykach pisał, że bardzo ich kocha i w ogóle i zrobiłby bardzo wiele, żeby oni doszli do prawdy, że są gorliwi, ale nie według dokładnego poznania. I to samo można powiedzieć o wielu świadkach Jehowy. Nie przesadzajmy z potępianiem każdego jednego człowieka z osobna, bo to nie o to chodzi. Natomiast spotkałem się na swojej drodze z wieloma świadkami, którzy pod przykrywką duchowości tak naprawdę byli megamaterialistami. I co jest ciekawe, gdybyśmy na nich popatrzyli, to jakimi starymi samochodami jeździli, czy jeżdżą, jak mieszkają, to na pierwszy rzut oka nie są materialistami. Powierzyli się w służbie dla Boga, poświęcili się, przepraszam, żyją skromnie, więc nie są. Na pewno? Nie wiem, czy podzielicie moje przeżycia. Myślę, że tak. Ja podczas służby od domu do domu z niejednym głosicielem odbyłem rozmowy typu: pukamy do jakichś pięknych drzwi w pięknym domu, człowiek uśmiechnięty nam otwiera, nie chce z nami gadać, bo nie. I później komentarze. Zobacz, jak to bogactwo zaślepia ludzi. Żyją w tych domach, pogoń za wiatrem, rodzina szwankuje. Oczywiście same osądy, my nie znamy tych ludzi, ale tak mówimy, nie? A po Armagedonie sobie będziesz mógł wybrać, w jakim domu będziesz mieszkał. Oni teraz budują, a my potem tu będziemy mieszkać. Może nie dosłownie, tak, ale ogólnie taki duch panuje w zborze i wielu braci w ten sposób myśli. Z czego to wynika? Zauważcie, że tak zwaną dobrą nowinę, która nie jest dobrą nowiną, to jest jakaś inna dobra nowina, o której pisał Paweł tak naprawdę, wielu ludzi na nią reaguje spośród tych, którzy są dzisiaj biedni, którzy mają niesatysfakcjonującą pracę, problemy materialne.
I tak dalej. I czemu reagują pozytywnie często na dobrą nowinę? Dlatego, że wspaniale zrozumieli, że Chrystus również za nich umarł, dzięki czemu mają przystęp do Boga, mogą się swobodnie do Niego zwracać w modlitwie. Być może tak. I prawdopodobnie część świadków właśnie dlatego została świadkami. Część ludzi została świadkami. Natomiast jak wiele osób rozwodzi się i mówi, co oni będą w raju robić. I przeważnie to są historie typu: wybuduję sobie dom z bali, albo w Chorwacji, nie będę jeździł na wczas, tylko sobie tam dom wybuduję ładny, sobie tam będę mieszkał. Posadzę swoją winnicę, ja będę miał swoją palarnię kawy. No i generalnie <laughs> będą prowadzili taki styl życia, jaki dzisiaj potępiają, pokazując palcem na ludzi bogatych, że oni dążą do jakichś rzeczy, które są tylko pogonią za wiatrem. Naprawdę nieraz mi się zdarzyło w służbie słyszeć takie słowa, że no ja w Armagedonie to w tym i w tym domu sobie zamieszkam. Co więcej, była też taka anegdotka, którą opowiedział mi kiedyś taki starszy zboru, że zobacz, w raju już, jak będziemy, to każdy z nas dostanie jakiś przydział, gdzie będzie mieszkał i tak dalej, nie? I mówi, zobacz, ty Kasia, no taki domek, nie za duży, 70 metrów, no nie ma szału, nie? Patrzymy dalej, jakiś Kamil, no już trochę fajniejszy, nie? I zwraca się do innego brata, mówi, a tutaj dom Pawła, willa, winnica nad brzegiem morza, przepiękna, dzikie zwierzęta. I wszyscy się zastanawiają, czemu taki przydział? Czym ten brat sobie zasłużył mniej, a ten bardziej? I ten starszy strzela hasło: jakie datki, takie chatki. <laughs> No jak ja to usłyszałem, no zaśmiałem się, no bo to taka anegdotka. Oczywiście to nie jest jakaś myśl wyjęta ze strażnicy, żeby się teraz na nią powoływać i mówić, że świadkowie jacy to mają złe zrozumienie i co tylko, bo nie o to chodzi. Ale takie anegdotki niby śmieszne, ale pokazują troszeczkę sposób myślenia świadkowski. Dla mnie przerażający osobiście dzisiaj już z takiego punktu widzenia, kiedy no mam nadzieję taką, jaką daje Biblia chrześcijanom, a więc no nie ma innej niż nadzieja niebiańska. To finalnie, gdzie będziemy się znajdowali, Czy jako istoty duchowe, czy jednak, tak jak mówi Księga Objawienia, Jerozolima zstąpi z nieba, tak? Razem z Królem i że będzie z nimi sam Bóg, a więc no, jeśli Jezus, to i ci, którzy z Nim byli w niebie. Nie wiem, jak to będzie wyglądało do końca. Mnie osobiście przekonuje ta wizja, że finał spraw będzie miał miejsce na ziemi, no bo ziemia nie została uczyniona na nic, jak pisał Izajasz, tylko po to, żeby była zamieszkana. Sama początkowa myśl, po co ludzie zostali stworzeni, no zostali stworzeni do życia na ziemi. Nie było przewidziane, że stworzę ludzi po to, żeby zgrzeszyli, a potem ich wezmę do nieba. No, w ten sposób to tego Biblia nie uczy, więc no, to też są moje tylko rozważania. Na przykład apostoł Jan pisał, że kochani, wprawdzie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze nie zostało objawione, czym będziemy. Co nie? Więc to są takie tematy, na które warto czekać. To jest coś pięknego też w wierze, że wszystkiego nie wiemy. Przynajmniej dla mnie dzisiaj, z mojej perspektywy, bo kiedyś wszystko próbowałem szufladkować, biało-czarny świat, na pewno będzie tak, a nie inaczej. A dzisiaj w niektórych miejscach mam pytajniki i po prostu grzecznie czekam na odpowiedź. Bo rozumiem, że aby odziedziczyć to, co nam Bóg obiecuje pięknie, jak czytamy w liście do Koryntian bodajże, 9 rozdział, że oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak piękne rzeczy przygotował dla tych, którzy go miłują. I dla nas, chrześcijan, to jest zapewnienie, na które czekamy i powinno nam to dzisiaj wystarczyć. Tak, tu mi się urwała myśl, ale tak jak mówię, nagrywam z auta, chciałem się czymś z wami podzielić, żeby nie było jakiegoś okienka w tygodniu dłuższego. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy rzeczywiście mój pogląd jest jakiś wypaczony, bo akurat trafiłem na jakiś zbór i braci, którzy mieli dosyć materialistyczne podejście do duchowych spraw tak naprawdę, do duchowej przyszłości. Czy wy też podzielacie takie odczucia? Co ciekawe, ja pamiętam, że podczas takich rozmów byłem jednym z nielicznych, jeśli nie jedynym, parokrotnie, gdzie mówiąc o raju mówiłem o tym, że cieszę się, że nie będzie co do pewnych rzeczy wątpliwości. Że wszyscy będziemy wzywali jednego imienia, że wszyscy będziemy mieli jednego Boga, że będziemy mieli jednego Pana Jezusa i jednego Boga Ojca. Tak, żeby Bóg był wszystkim dla każdego, włącznie z Chrystusem. I to były takie moje odczucia i czas, na który ja czekałem. Jeszcze oczywiście tam inne rzeczy typu chore dzieci, że już ich nie będzie, takie wynikające po prostu z tego, że myślę, mam empatię rozwiniętą na normalnym poziomie dorosłego człowieka i no chciałbym, żeby każdemu było dobrze.
To tyle ode mnie. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam, kochani, do subskrypcji, do wspierania kanału, jeśli oczywiście ktoś chce i jest to dla niego możliwe. Dzięki za wszystko, co do tej pory. Trzymajcie się i pozdrawiam.